Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o ostatnim miejscu, jakie powinienem, powinnam zająć. Jak się z tym czuję? Co we mnie budzi w moim sercu? Jakie uczucia, jakie myśli budzi we mnie to sformułowanie, że mam zająć ostatnie miejsce. Prosimy Cię, Jezu, o otwartość serca. Proszę, otwórz moje serce, mój umysł na Twoje słowo, aby do, dotarło do mnie, aby doszło do mnie to, co Ty chcesz mi powiedzieć. Proszę, otwórz mój umysł tak, żebym zrozumiała to słowo i potrafiła zastosować je w życiu. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego faryzeusza, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich: jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, aby przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca, a wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej, i spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, kto go zaprosił, mówił także: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych.
Już pierwsze słowa naszej Ewangelii budzą jakiś taki lęk, niesmak, niechęć. Oni go śledzili. Szukali tego, co mogli w Chrystusie znaleźć złego, za co mogli go oskarżyć. Może doświadczasz w swoim życiu właśnie czegoś takiego, że ktoś szuka w tobie tego, za co mógłby cię oskarżyć. Um, szuka zła, szuka twoich potknięć, szuka grzechu. Um, może jesteś wyrzutem czyjegoś sumienia. Może to jest właśnie twój krzyż. Um, I teraz można się za, samą siebie zapytać, samego siebie zapytać, um, co ta osoba tak naprawdę we mnie szuka, co chce znaleźć, co jest tym jej wyrzutem sumienia. Ale można też zapytać siebie, czy ja kogoś nie oskarżam, nie szukam w jakimś człowieku zła, nie szukam w jakimś człowieku potknięć, nie mówię o kimś źle, a jeśli tak robię, to dlaczego? Jaki jest powód? Czego szukam w tym konkretnym człowieku? O co go oskarżam i dlaczego to robię? Czy ktoś nie jest dla mnie wyrzutem sumienia? Bo sama sobie mogę to zarzucić, a kogoś o to oskarżam i szukam w nim zła yy, i mówię o nim źle i chcę słyszeć o nim źle, ale dlaczego tak jest? Jeśli sama z tego powodu cierpię, sam z tego powodu cierpię, to nie powinnam tego robić drugiemu człowiekowi, bo on też ma serce. Potem powiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Pierwsze miejsce. Lubimy pierwsze miejsce. Ale pierwsze miejsce może być tylko jedno. Inni są już z tyłu. I tutaj jest takie ważne pytanie, w czym chcę mieć to pierwsze miejsce? W mojej rodzinie, w mojej pracy, w mojej karierze chcę mieć to pierwsze miejsce. W jakiejś grze, w jakiejś drużynie, w jakiejś sprawie. W czym chcę mieć pierwsze miejsce? A może w służbie drugiemu człowiekowi chcę mieć to pierwsze miejsce? Może w kochaniu drugiego człowieka? Może w służeniu mojej rodzinie, mojej wspólnocie chcę mieć to pierwsze miejsce? Moje pragnienie pierwszego miejsca dużo o mnie mówi.
Właściwie odsłania moje serce, co jest skarbem tego serca. Czy moje pierwsze miejsce to jest służba Bogu, człowiekowi? Czy moje pierwsze miejsce to jest służba moim zachciankom, moim ambicjom, moim pragnieniom? Co jest tym pierwszym miejscem i w czym chcę mieć to pierwsze miejsce? I Jezus mówi dalej, każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Można powiedzieć, że tutaj takim zadziwiającym słowem jest to każdy. Czy nie ma wyjątków? Czy naprawdę każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony i każdy, kto się uniża, będzie wywyższony? Może to każdy jest tutaj użyte przez Chrystusa dlatego, że ten, kto się wywyższa, każdy, kto się wywyższa, ostatecznie zobaczy prawdę o sobie. Ten, kto się wywyższa, w jakimś momencie zobaczy, że nie jest tym, kim chce siebie widzieć. Ostatecznie przyjdzie to poniżenie. Ono jest nieuniknione, bo w pewnym momencie zobaczę, że się mylę, że kogoś skrzywdziłam, że nie tak myślałam. A jeśli nie będzie to w tym życiu, to będzie w następnym. A lepiej by było, gdyby było w tym życiu uznanie tego swojego grzechu, swojej winy, swojej małości. Bo w następnym życiu, tym po śmierci, jeśli wywyższam się, to to poniżenie przyjdzie. Przyjdzie nieuchronnie, bo poznam prawdę o sobie, a nie jestem ani lepsza od nikogo, ani gorsza. Po prostu. Jestem taką, jaką chce mnie mieć Bóg. I stworzona jestem na obraz i podobieństwo Boga, a nie na obraz i podobieństwo jakiegokolwiek człowieka. Więc porównywanie się nie jest rzeczą dobrą. Do tego zaś, który go zaprosił, Jezus powiedział: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. I tutaj Jezus wskazuje właściwą drogę i to jest droga miłosierdzia. To jest najbezpieczniejsza, najpewniejsza droga do zbawienia.
W tym życiu postawa miłosierdzia zupełnie się nie opłaca. Ale inaczej widzi Bóg niż widzi świat. Popatrzmy Jego oczami, co się naprawdę opłaca w perspektywie wieczności. Na pewno opłaca się postawa miłosierdzia. Na pewno bez, opłaca się postawa bezinteresownej dobroci i gromadzenie sobie skarbów w niebie, a nie na ziemi. I zajmowanie pierwszego miejsca w okazywaniu miłości Bogu, zajmowanie pierwszego miejsca w służbie człowiekowi, zajmowanie pierwszego miejsca w postawie miłosierdzia. I wtedy poniżenie nas nie spotka. Może w tym życiu tak, ale na pewno nie w następnym. Nie w tym życiu wiecznym. I nie będzie zawstydzenia, ponieważ Bóg jest miłosierny. I miłosierdzie to jest podobieństwo do Boga, naszego Ojca. Szczęść Boże.